W dzisiejszym filmie obrobimy jedno zdjęcie z ceremonii ślubnej. Zdjęcie, na którym wpadające z witraży światło kolorowe niekorzystnie wpłynęło na kolor skóry. Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik, jest mi niezmiernie miło, że oglądasz właśnie ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto właśnie teraz kliknąć przycisk subskrybuj pod filmem. Kliknijcie też ten przycisk dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach na moim kanale. Zapraszam Was też oczywiście do śledzenia mnie na Instagramie, Słowik inspiruje. Tam też umieszczam zdjęcia, tam też łatwo jest do mnie napisać, zadać jakieś pytanie odnośnie sprzętu, czy to jakiejś techniki. Kochani, w dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać, na jaki problem napotkałem podczas obróbki jednego z ostatnich reportaży ślubnych. Pan młody stojący w kościele i padające na niego troszkę niekorzystne światło z witraży, co spowodowało, że miałem troszkę więcej obróbki niż tylko kliknięcie jednego presetu i po prostu obrobienie zdjęcia i przejście do następnego. Zobaczmy sobie mój Lightroom. Dobra, to widzicie już mojego Lightrooma. Jest to Lightroom Classic, jak wiadomo. I teraz zobaczcie, jak to zdjęcie wygląda. O ile sama tutaj ekspozycja na tle, rozjaśnijmy sobie może tą ekspozycję delikatnie. Sama ta ekspozycja i kolory tła tutaj tego rozmytego są ok. No może troszkę za ciepłe, można by je zbalansować, ale ogólnie załóżmy, że jest ok. Padające znowuż światło w przedniej części kościołu spowodowało, że przez witraże dostało się dużo dziwnego koloru, który padał na twarz pana młodego. Twarz była fajnie oświetlona, ale sam kolor pozostawiał, jak widać, dużo do życzenia. Te kolory tak nie mogą zostać, nikt nie chce mieć takich kolorów skóry. Czyli pierwsza rzecz, którą musimy na tym zdjęciu zrobić, to jest oczywiście jakoś zacząć od tej twarzy, czyli doprowadzić ją do stanu używalności. No i jak to zrobić? Bierzemy sobie tutaj pipetkę z tym tutaj kolorymetrem. Ja sobie tutaj wybieram gdzieś na białym, takim lekko szarym. Szukam sobie jakiegoś koloru, który mógłby być moim bazowym kolorem. Patrzę, czy cokolwiek mi tutaj to może pomóc. No i tak sobie patrzę i patrzę. No i myślę, że okej, no nie za bardzo. No dobra, to odkładam sobie to. Mniej więcej mamy jakąś tam bazę. Te kolory już tutaj nie wyglądają tragicznie. Może zwiększmy sobie troszkę na 3500 i zobaczmy sobie tutaj tą tintą, co możemy podziałać. Ja nie chcę, żeby to zdjęcie było za bardzo też ciepłe, za bardzo żółte. Myślę, że tu minus 50, 3500, plus minus na razie jest ok.
Zawsze tym możemy się jeszcze zająć. Dodatkowo widzę tutaj parę jakichś tam skaz na twarzy pana młodego. Oczywiście tym się też możemy zająć od razu. Bierzemy sobie tutaj Spot Removal Tool, usuńmy sobie te parę niedoskonałości, które się nam gdzieś tu pojawiły. Narzędzie Spot Removal się świetnie do tego nadaje. To są dosłownie kilka kliknięć i jesteśmy w stanie pozbyć się takich delikatnych, niepotrzebnych niedoskonałości, jakichś wyprysków, które po prostu źle wpływają na odbiór zdjęcia. Zróbmy sobie to o właśnie tak, żeby to nie było zauważalne. Zobaczcie, dosłownie kilka kliknięć i to zdjęcie od razu ma dużo lepszy odbiór. Możemy sobie też ten highlight tutaj z nosa skasować. Zobaczcie, jest dużo fajniej. Weźmy sobie teraz pędzel, klikamy sobie ekspozycja plus. Pamiętajcie, że właśnie tutaj te wszystkie ustawienia macie dostępne w mojej paczce New Horizons. Wystarczy tą paczkę pobrać z mojej strony www.słowik.eu łamane na presety i tam macie właśnie te ustawienia korekt lokalnych wszystkie do Lightroom Classic. One są naprawdę świetne i świetnie się sprawują. Niedługo będę już opracowywał kolejną wersję, jeszcze fajniejszą, ale to już zimą, jak się skończy sezon. No dobra, klikamy sobie tu ekspozycja plus. Troszkę chciałbym tą twarz tu delikatnie tą ekspozycją rozjaśnić. I myślę, że tak jak teraz, zobaczcie, jest dużo, dużo lepiej. Zobaczcie, jak ta twarz tu wyglądała. Mamy teraz już bardziej zbalansowany balans tutaj bieli, bardzo zbalansowane kolory. Klikamy sobie Crop Overlay, od razu to, co mi się rzuca w oczy, to robię. Crop nie jest jakimś narzędziem, który musi być użyty na końcu, na początku nie ma różnicy. Tak sobie kropuję zdjęcie, żeby mi się ono dosyć podobało. Nie chcę tutaj, żeby w tej części były te jasne części wszystkie, chcę tylko tą ostatnią, także troszkę tu kropujemy. Możemy też delikatnie przykropować tutaj z tej strony, żeby nie było tej dolnej części ciemnej. Zaczyna się tu nam zdjęcie od pana młodego. No i teraz, jeśli już mamy z grubsza opanowaną twarz, możemy sobie wykorzystać tu jakiś preset, jakikolwiek, jaki chcemy. Ja tu wykorzystam pierwszy mój preset Good Times z paczki The Other Side of Love. Tą paczkę oczywiście też pobierzecie z mojej strony www.słowik.eu presety. Ok, jak sobie już kliknęliśmy, zobaczcie, ile fajniej to zdjęcie wygląda. Teraz następny krok, który musielibyśmy tu zrobić, to jest doprowadzenie tego tła, które teraz troszkę nam odjechało, do jakiegoś używalności. I tu wykorzystamy pędzel. Pędzel jest dobry na wszystko, tak bym mógł powiedzieć. Klikamy sobie pędzel, klikamy sobie funkcję Automask, czyli skrót A. Klikamy sobie O, żeby pokazać nam Show Selected Mask Overlay. No i teraz będziemy sobie tu malować dookoła twarzy. Takim niedużym pędzlem malujemy sobie dookoła twarzy. Tak malujemy, żeby nam zaznaczyło się wszystko, co jest dookoła pana młodego, oprócz pana młodego oczywiście, nie? Czyli malujemy tu sobie z tyłu.
Staramy się pomalować tu wszystko oprócz młodego. OK. Jeśli gdzieś za daleko wejdziemy, możemy sobie kliknąć przycisk Alt, wtedy nam się pojawi tutaj usuwanie. Tu też możemy włączyć Automask albo nie. Ja teraz nie będę używał tutaj Automask, po prostu sobie tak delikatnie przejadę i tu, gdzie niechcący program wjechał mi, to ja sobie go usunę. Teraz włączę Automask i tutaj sobie z tej muchy jeszcze usunę. Fajnie, troszkę tu, troszkę z marynarki z włączonym Automask. OK, i teraz przechodzimy dalej do rysowania. Tutaj sobie pomalujemy. Wyłączam Automask, bo już teraz nie potrzebuję maski. Chcę zamalować całe to pole. Tutaj dokładnie malujecie, żeby nie było żadnych pominiętych części. Dobra, staramy się tutaj jeszcze delikatnie tą końcówkę tutaj koło krawatu, koło tego kołnierzyka tutaj domalować. Dobra, mniej więcej myślę, że ta maska prezentuje się bardzo dobrze teraz na zdjęciu. No i teraz wyłączamy sobie to Show Selected Mask Overlay, żebyśmy nie widzieli tej maski, no bo trudno wtedy edytować zdjęcie, jak nam się wyświetla tutaj taka czerwona maska. Wyłączamy tą maskę, skrót O działa tutaj rewelacyjnie. No i teraz zacznijmy tutaj od korekty temperatury. Ja bym tą temperaturę po pierwsze zsunął sobie troszkę w dół, czyli te minus 10 tutaj musimy zastosować. Ekspozycję sobie weźmy na razie na 0 i musimy tutaj pobawić się troszkę z tintą. Zobaczcie, jest troszkę w zieleń, tu lecimy, czyli bierzemy tintę na jakieś takie dodatkowe wartości plus 48, plus 50. Pamiętajmy, wcześniej wzięliśmy tintę na 50, to teraz też możemy na 50, minus 10 balans bieli. I zobaczcie, dużo lepiej już to tło wygląda, już jest bardziej zbalansowane. Możemy sobie nawet podejrzeć tutaj klikając. Zobaczcie, ile te pędzle pomogły tutaj, jak zbalansowaliśmy sobie to. Możemy tu oczywiście teraz dodać troszkę ekspozycji. Możemy tu się pobawić balansem bieli, jeszcze dokładniej dopasować sobie go, żeby pasował do tej twarzy. Teraz też możemy tutaj pobawić się hue trochę, jeśli chcemy, żeby te kolory delikatniej dopasować do tego, co my widzimy na zdjęciu i co duszy nam gra, co czujemy. Bo pamiętajcie, no zdjęcie to nie ma przedstawiać tego, co widzieliśmy, tylko to, co czuliśmy i widzieliśmy w tym dniu. Przekazać jakieś emocje i kolory jednak są bardzo ważne w przekazywaniu takich emocji, pokazywaniu tego na zdjęciu. Dobra, w tym przypadku myślę, że tak jak teraz jest ok. Jeśli macie tu za ciepłe to zdjęcie, zawsze możecie też troszkę, zapamiętajcie, ściągnąć saturację na tym pędzlu. Myślę, że tak jak teraz minus 9 jest ok.
No i całkiem, całkiem fajnie myślę, że to wyszło. Możecie też, jak chcecie, troszkę tutaj to zdjęcie rozjaśnić, też zmniejszając kontrast na tle samym. Ok, zobaczmy teraz sobie, jak to wygląda przed i po. Zobaczcie, zachowaliśmy jakby kolor tego tła, który był spoko. Dodaliśmy tutaj i preset kolorystyczny, który fajnie nam dodał kolorów po całości i dodatkowo zobaczcie, twarz pana młodego już nie wpada w ten dziwny taki zafarb. Jest wszystko tak, jak być powinno. Dodatkowo teraz oczywiście z presetów narzędziowych, które też są w paczce New Horizons, możecie sobie tutaj zastosować delikatną winietkę, która doda jakiegoś klimatu. Tu też macie takie presety, które delikatnie wpływają Wam na ocieplenie, na przykład highlightsów albo zafarb w cieniach, to taki delikatnie magenta. Zobaczcie, to jest bardzo subtelne. Jeśli chcecie dodać troszkę ciepła, możecie highlights, ocieplenie kliknąć. On doda Wam troszkę takiego ocieplenia. To właśnie działa przez tutaj dodanie w highlightsach delikatnie w color gradingu właśnie takiego ciepłego tonu, który ewentualnie można potem też tutaj zmodyfikować. Ja dodatkowo już w color gradingu może podniósłbym tutaj troszkę ekspozycję midtones, czyli klikam sobie tu ten suwak od ekspozycji. Zobaczcie, jak wejdziecie sobie w midtones, tu macie taki suwak luminance i on właśnie fajnie podnosi ekspozycję tych środkowych tonów. To naprawdę fajnie podbija zdjęcie, podnosi troszkę taki kontrast moim zdaniem. To zdjęcie wygląda dużo fajniej. Teraz na przykład można skorygować to całościowym kontrastem delikatnie w dół. Myślę, że tak jak teraz to zdjęcie mamy, wygląda naprawdę to zdjęcie fajnie. Jest kolor fajny, wszystko tu moim bynajmniej zdaniem skromnym jest ok. Ja to zdjęcie już tak jak teraz mogłem zostawić. Kwestia kolorystyki, czy troszkę ciemniej, jaśniej, chcecie to zdjęcie cieplej, to już jest jakby prywatna sprawa. Można troszkę rozjaśnić to zdjęcie, jeśli chcemy je mieć takie jaśniejsze. Balansem bieli też możemy się pobawić ciemniej, znaczy cieplej, chłodniej. To już w zależności od tego, jakie macie preferencje. Jeśli kolor skóry nie jest zbytnio taki, jakbyście chcieli, możecie wejść sobie tutaj panel HSL, wejść sobie Luminance, pobawić się Orange, który odpowiada za właśnie kolory skóry, ekspozycją tutaj, czyli jasnością tej pomarańczy. Możecie się pobawić. Możecie też delikatnie stonować tą pomarańczową poświatę, którą macie na twarzy, ten kolor. Możecie też pobawić się tutaj już odcieniem tego pomarańczu, tej koloru skóry. Zobaczcie, możecie pojechać bardziej w taki tutaj kolor, fiolet, albo pojechać w zieleń. To zależy od Was. Możecie dokładnie ten jeden kolor tutaj skorygować i wpłynąć właśnie na to, jaki odcień będzie miała skóra. Moim zdaniem ten kolor teraz jest ok i tak jak teraz ja to zdjęcie już bym zostawił.
Myślę, że naprawdę wygląda fajnie i to by było tyle. Także mam nadzieję, że coś ten odcinek Wam pokazał. Pokazał, w jaki sposób ja radzę sobie z takim światłem trudnym, które czasem zdarza się w kościołach, że w jednej części w kościele mamy światło wpadające fajne, naturalne, delikatne, a w drugiej części światło wpada nam przez witraże, które wiadomo, jak to witraże są mega kolorowe, mają dużo kolorowych szkiełek, co powoduje właśnie, że te zafarby są bardzo, bardzo duże i tak jak tu na tym zdjęciu, zobaczcie, pan młody miał naprawdę dziwne takie odcienie tej skóry wcześniej i po naszej korekcie doszliśmy do bardzo fajnych kolorów naturalnych i dodatkowo tło też rozjaśniliśmy i zachowaliśmy je w takich samych kolorach, jak było na samym początku, dodając do tego też fajny, delikatny preset, który całość ładnie, spójnie zamknął. Kochani, jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to myślę, że jeśli dotrwaliście do tego momentu, to jest ta pora, żeby kliknąć przycisk subskrybuj, żeby dać łapkę w górę, bo to jednak pomaga mi w algorytmach, napisać fajny komentarz, albo taki mniej fajny, jeśli coś Wam się nie podobało, serdecznie słucham i naprawdę uczę się od tego, co piszecie do mnie, od tego, jakie uwagi zgłaszacie i w kolejnych filmach staram się być jeszcze lepszy. Także dziękuję Wam za wszystkie komentarze, te pozytywne, negatywne i te neutralne. Wszystkie mi pomagają w pozycjonowaniu tego kanału, także dzięki Wam ten kanał będzie mógł się rozrastać, jeśli mi pomożecie, a mam nadzieję, że pomożecie i wtedy będzie nam po prostu tu milej i łatwiej, kochani. Zapraszam na mojego Instagrama. Tam jeśli macie jakieś pytania odnośnie sprzętu, który używam, odnośnie technik, odnośnie jakichś tam problemów, możecie pisać, możecie do mnie pisać też na Facebooku. Jak Wam wygodniej, kochani, ja jestem tu dla Was. Dzięki wielkie, kochani, i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!